Siemano! Siemanko! Dzień dobry, witamy. Witamy się w kolejnym odcinku.
Witamy się w kolejnym odcinku.
Witamy się w kolejnym odcinku. Na kanale Misiek Kokos, w którym wystąpi również Alpha Fight Club Bartek Januszewski.
Alpha Fight Club, Alpha Barberia i Manufaktura.
A też również Akademia, bo Alfa. A tak serio to jesteśmy pod sosem właśnie 8. edycja, jeżeli nie, dziewiąta edycja Octopus Camp. Dzisiaj trening z Tadeuszem Michalikiem, czyli medalistą Mistrzostw Olimpijskich w zapasach. Następnie później trening z Irokezem Jewtuszko, a teraz zbieramy się, walimy przetreningówkę i jedziemy na pierwszy trening pokazać trochę prawdziwych zapasów. Let's go!
Ale w sumie nie powiedziałeś, w jakim miejscu jesteś.
Siemaneczko, jestem w Cosie, w Wałczu. Syny! <laughs> Utrudniasz zadanie. Dawaj, daj trochę. A ci przytrzymam. Ta. Uuu, ale weszło już. Piękna pogoda dopisała, jak co obóz. Deszczyk. Minus 16 stopni, jak na Syberii. Ale warunki spartańskie, trzeba dawać sobie radę. Jesteśmy wytrwali w tym wszystkim. Trzymajcie kciuki, zdrowi cali, wytrenowani z dużą dawką wiedzy, jak zawsze. Idę z psem robić zapasy. 1,76
Nie musisz się obrócić. I teraz sprawdź, ile jest.
m. 1,80 m. Będzie mocno, jak to zawsze. Siema. Broni duszonka. Ona jest mocna.
Jak bronisz trójkąty?
No tak, wujek, uciekasz i tyle. A trzeba by było coś wygrać i coś przegrać, nie?
Jak będę mówił, to mi wypadną zęby. Bo ma taką szczękę, że mi się rusza.
Tu złapiemy za nadgarstki, bo u nas od razu się idzie do nadgarstki. Przeciągam i noga na niego i patrz. To jest do niego przyklejone jak tygrys. I nie używam nóg. Jest u nas taki myk. Mamy się trochę tupka. Pyk. Tak, nóg nie będziecie używać, nauczycie się wtedy tego obciążenia. Widzicie? Pyk. Mam rękę nad rękawicą, a jak sam uchwyt, to się odkręci. Ja mam
Siła, nie? W Czerwonym Smoku, jak sparowałem z Tadkiem, to właśnie pokazał, żeby łapać za biceps, a nie zamykać klamrę, bo jak zamykasz klamrę, to możesz włożyć rękę do środka. Jest kontra, no tu jesteś bezpieczny. I faktycznie działa to. Nawet ostatnio Oliwier na zawodach to zrobił i poszedł do strony i obalił bez problemu, nie? Więc działa. Zamykaj tą klamrą i zamknę klamrę, zobacz, ja mam miejsce. Jeżeli złapie mnie za biceps i ściągnie do siebie, ja nie mam tu jak zapracować. Jest siła w sile, a jeszcze jak idzie...
No ale nogę muszę mieć tu.
No nie, możesz mieć tu, możesz mieć tu.
Przy Miśka nodze, no.
O, i teraz jak się sobie? Trzymasz biceps, idziesz na stronę.
Wow.
Teraz na biodrach, nie? Przy zapasach to w ogóle, wiesz, często mi uciekali z tego. Ja mówię, fajnie zachodzę za ten, ale nie mogę nic z tego zrobić. Jak ci się Milagros podoba? Super zapasy, tak?
A jeszcze nie idę.
I lewym biodrem znowu zapracowałem.
Misia, nie wolno. Ona chce do ciebie, Michał.
Już też okej? No dobrze. Na rękawice!
A, sorry. Chciałem za palca, ale się nie udało.
Co za oczy!
Głębiej go złap.
Gdzie masz dziurę, pępka?
Tu.
Ty!
Kawałek za pępek. Jeszcze dalej, kawałek. O! I teraz dopiero masz i biceps. Jest godzina 14, jesteśmy po pierwszym treningu. Fajne seminarium, później 3 rundki po 5 minut pełnego MMA. A teraz trzeba się naładować, zjeść obiadek i idziemy na szybką drzemkę, bo o 16 kolejny trening. Stójeczka agresywnie, więc to co lubimy najbardziej. Bardzo przyjemne. Zostały już rany, bo musimy zjeść posiłek.
Jestem na tyle głodny, że nie mam ochoty nic mówić.
Że nie myślisz. Dobrze. To smacznego.
Ale było zajebiście ogólnie.
Właśnie się przespaliśmy, jest godzina 16, zatem ruszamy na drugi trening z seminarium z Marcinem Jewtuszko. I stójeczka, stójeczka. Czuję się wyśmienicie, fajnie, bo zasnąłem na 35 minut, więc idealnie. Najedzony, doładowałem żeleczkami i czas wcisnąć. Więc widzimy się na macie.
Co, Halinka? Wszystko dobrze?
Opa. Jesteśmy przed treningiem, po drugim treningu, przed drugim treningiem. <laughs> Czyli jednak sparingi zadziałały. Ale jest mega przyjemnie, fajna atmosferka, jak zawsze, multum ludzi, około setka. Więc petarda, fajnie, że jest nowe urozmaicenie, czyli dwa seminarium, później jeszcze wieczorem mamy wykład z Markiem Fischerem na temat dietetyki w sporcie. A teraz jeszcze zbieram ostatnią manę na to, żeby mieć siłę na wieczór. Więc 3, 2, 1, ruszamy.
Paluszki razem, żeby nie było, że coś zrobi palec wskazujący. Chodzi o to, żeby ten timing tylko się cofnąć, tak? Jak ktoś się czuje niepewnie. Akcja, tak?
Czyli jest ty, ja mam odwrotnie, łańcucha stary, wbijesz lewy prawy. Ja schodzę.
Dzięki temu te biodro będzie szybsze, szybsza będzie reakcja. Żebyście zrozumieli kiedy, po co to zadajemy. Druga, kiedy jestem w defensywie, ja się odchylam na tylnej nogę przeważnie, bo już jeśli mnie ktoś złamał, w tym momencie może zastopować przeciwnika, przytipować tu, on będzie na nas szedł, nie kosztuje mnie to w ogóle energii, mogę sobie to robić. Jeden sobie szedł w ataku na nas, my w defensywie będziemy robić tego tipa, później zmiana drugi.
Bardziej na przedniej nodze jestem skoncentrowany, taka jakbym powiedział zapaśnicza, bo ciężar na tej przedniej nodze mam, jakbym chciał startować, nie? Bum, po tej samej linii, żeby wróciła. Czy to jest jasne? Jedziemy. Czasowy będzie tu robił.
Zaczynamy część uderzaną. Strojem.
Możesz mówić głośniej?
Nie mogę, nie chcę krzyczeć.
Wstydzisz się?
Tak.
Nie wstydź się, Michałku.
Zaczynamy część uderzaną, ubieramy cały sprzęt, małe rękawiczki. No i Maciek powiedział, że będą łokcie, będą kolana, będą fronty. Tak, małe. Bułeczki powiedział. No to bułeczki. W ogóle sfailowałem, już trochę zmęczony jestem. Znaczy niewyspany przez parę dni. I zamiast Maciek powiedziałem Marcin dwa razy wcześniej. <laughs> Więc sorry, Maciek, nie obraź się na mnie, bo to nie jest żadna obelga, tylko po prostu ja jestem odklejony i po sparingach. Chodź, chodź.
Kapi z ciebie.
Hap, hap. Trener mówi przyspiesz, to przyspiesz.
16 sekund ci to mniej więcej zajęło.
No ale jeszcze jakbym miał odwiniętą, to spoko, ona była porolowana, nie? No i zobacz jak ładnie. Kosteczki schowane, nadgarstek usztywniony.
Cześć, my name is Jeff.
Jaką kto woli. Tylnia, middle. I po akcji nie stoimy nigdy w miejscu. To jest taki hit and run, który preferuję. Czyli po uderzeniach chcę zmienić miejsce, w którym stałem. I druga osoba robi 2,5 minuty, żeby ta imitacja tej walki. Zaczynamy, atakuję sobie Wojtka i krzyczy jest zmiana. Ja krzyczę zmiana. Te zmiany będą bardzo szybkie. Podgrzejemy atmosferkę sobie, wstajemy w tych samych parach. Czy to jest jasne? Jeszcze raz powolutku gdzieś robimy, oczywiście imitacja tej walki zostaje, chodzę, kuszę, kuszę, raz, dwa, imituję mu sierpa, bum, podpinam, bum. Idziemy sobie później kolana, jakieś fronty blisko, zagania was do siatki. Przeciwnika, że tak powiem, zagonić. Jest kilka tam metod. Moją lewą midlem zawsze staram się ustawić przeciwnika. Tu ucieka mi w moją prawo, zaganiam sobie sierpem i ustawiam. I jak już czuję, że jestem w dystansie siatki, łapię go gdzieś za rękę, wchodzę łokciem w ryj, przechodzę do swojego chwytu, ładuję kolana.
Nienawidzę robić w tych rękawicach, nie? Tak mi się ciężko w nich łapie.
Do góry. Dawaj, dawaj, na kolanko. Dawaj, dawaj, na kolanko, na drugą. Na stopy. Na stopy. Na stopy. Na stopy. Dawaj, dawaj. Na stopy. Alko, squirty, squirty. Zostawię łapy. Dobra. Do siatki idzie. Do siatki, w tamtą stronę. Dwa ruchy, mocno. Idziesz jeszcze. Tak. Tak, wyciągasz do połówki. Prawą ręką lewe biodro. Prawą ręką lewe biodro.
<laughs> Jaki zadowolony. Zobacz.
Nie biłem mocno. O, cześć Mefetka. A, ty będziesz się po nogi zrobiłaś.
Z tobą nie ma parteru, nie ma zabawy.
Few days later. No i już po drugim treningu seminarium z Irokezem. Fajna stuja, fajnie w końcu było dołożyć do swojego asortymentu jakieś łokcie, kolana, fronty, których mało używałem, a pokazał to w bardzo fajnym stylu jeszcze w stosunku do użycia na mańkuta albo z mańkuta, jak to robić, więc mega fajna dawka wiedzy. No i później z 10-13 rund po 2 minuty pełnego mordobicia w stójce, więc naprawdę kozak. Jest to 10. edycja, jubileusz i naprawdę fajnie, że chłopacy jeszcze rozwijają to i ściągają dodatkowych trenerów, mimo że sam Dawid Pepłowski jest moim zdaniem jednym z najlepszych trenerów w Polsce od MMA i jest innowacyjny, więc fajnie zawsze pokazuje tą wiedzę, a że oddaje jeszcze czas innym osobom z innego świata. Znaczy, no tak jak Tadeusz, troszkę innego świata, ale wiem, że Dawid też zaczynał od zapasów i teraz z tego co wiem, to wrócił do tego, więc fajnie będzie, by fajnie było zobaczyć jakąś nową wiedzę, dawkę informacji, bo jak to się mówi, z każdego obozu warto wyciągnąć chociaż jedną rzecz, którą zainicjuję do swojej gry, a myślę, że już z tego obozu mam z 2-3 patenty, które są dla mnie idealne i wchodzą mi jak w masełko, więc trzymajcie kciuki, obserwujcie sobie. Troszkę ponagrywałem gadki też jak wykonuję technikę.
No, a teraz do zobaczyska. I pamiętajcie, subskrypcja, łapka w górę, zostawcie komentarz, bo wiem, że lubicie takie vlogi z obozów i smaczki, które pojawiają się na bieżąco. A jak widzicie, moja aktywność wzrasta i będzie tego coraz więcej, bo już w kolejny weekend prawdopodobnie kolejny vlog, a z czego to już się wiecie. Teraz idziemy zjeść kolację, po kolacji szybki sklepik, żeby kupić jakieś piciu i odpocząć później. Ale trening jest dopiero na 10, zawsze można pójść na późne śniadanie, albo w Żabce kupię sobie żelki. Zjem żelki o 8:30 i mogę iść trenować. Jeszcze dwa treningi i wracamy do Warszawy. Godzina 10, standardowo trzeci dzień obozu. Dobrze jest, dobrze. Dobre chłopaki robią, dobre.
Chłopaki z Legnicy, pozdrawiamy. Dobrze.
No, także tego.
Także tego.
No, ten, o, wrestling, to jest coś.
Tyle było w temacie.
No tak, <laughs> jeden trening za dużo.
Weźmy się na poważne rzeczy.
Zagroź. A Jezu, gdzie idziesz?
Że niby groźna jesteś. Po nogi. Dawaj. Po nogi. Dawaj.
Sobotni trening, mocno mobility, żeby rozciągać wszystko, co było po sparingach. I teraz tego, czego nienawidzę, czyli stretching.
Tutaj sobie głowę po 5, to samo, szybciej.
Nie lubię tego.
Wody ci się spięły?
Uda. Dobra.
Kamień.
Tak nie. Jak ten rok robisz walkę z cieniem, to później umiesz przegrać z cieniem.
To nie rób.
Tego nie robię. Nie chcę przegrać.
Zabierał będę drugą. Nigdy nie uczytałem w linii. Zawsze głowa będzie szła na którąś ze stron. Poprzedniej rękę. Raz. Dwie nogi. Dwa. Jedna noga, głowa do środka. Trzy. Front, głowa na zewnątrz. Front, głowa do środka.
Czego szukasz?
Co będziecie robić?
Czego?
Zapasy. Defensywa ściana. Wraz z ofensywnym wstawaniem. Ale jeszcze nie wiem, bo trener na razie kazał ubrać cały sprzęt. Więc czas pokaże. Z tym dogrzaniem to zawsze jest różnie. Żebym się owinął.
Pokaż szczękę. Nie no, koniecznie, Michał, Koko Alfik musi być.
Pozdrowienia dla pana Tomasza. Jak wam odpowiada nowa ksywka? Misie Kokos czy Koko Alfik? Dajcie znać w komentarzach. <laughs> Ja już nie wiem sam. No, chciałem poprosić. Księżniczka w końcu. Wiesz, jakbyś sushi jej podał, to okej, nie? Ale chrupki? Chrupki?
Nie no, ser żółty na przykład, paróweczka. To jest życie, nie?
Zabójka czy nie?
Sprawdza teren.
Atakował jedną stronę, albo będzie atakował drugą stronę. Tak samo. Pierwsza linia obrony, jaka jest MMA, to jest linia obrony za nim, nas łapie do nogi. Problemu ja jestem w stanie wyciągnąć was klatką piersiową. Jeżeli głowa będzie pod pachą, bez problemu jestem w stanie zacząć wam łamać tą posturę moją pachą. Dzięki temu jak Kamil wejdzie mi do dwóch nóg, wejdź tu dwóch Kamil. Ok, zobaczcie, ja jestem w stanie zatrzymać po pierwsze jego rękę, żeby nie szukała mojej nogi głęboko, a drugie jestem w stanie zatrzymać zbliżenie jego posturą.
Nie zawiązuję te kolano, które jest związane tu, jest słabsze niż kopane tu. Zawsze. Bo tu nie kopniesz twardym. Tu kopiesz idealnie twardym, jest szybszy powrót i nie wyciągam biodra. A z reguły i tak jak bijesz kolano, to jest siła na siłę, nie?
No to w kickboxingu zawsze mnie uczyli, żeby wyciągać jednak to kolano.
Czyli krótko.
Tak samo jak nogi tu krótko.
Tak. Bo nie masz jak przywrócić tego, nie? Jak wyciągniesz kolano, to zobacz, że musisz rozwrócić. A jak tu kopniesz, to nawet jak, zobacz, jak kopię takie, chodzisz po nogi, hop, mam reakcję. To już jest płytko, nie?
Jeden
1, 1. 1, 1. Hop. 1, 1. 1, 1. 3, 2. O. Tak. Dobrze. Dobrze mu wychodzi.
Po mojej akcji, po kopnięciu, po drugim uderzeniu.
Wyczuję to. Ja uważam, że oddać prowadzenie, robię sobie miejsce, ale nie oddając parterowe jakby leżenia na plecach.
Słuchaj trenera.
Nie, akurat się prowadzenie już jest przegrane. Jeżeli będę
Spokojnie, jeszcze z pół godziny wykładu będzie, więc luz.
2, 2.
No wszystko
Czujny masz być. 2-1.
Nie,
2-1. A.
2-1.
1. 1.
Nie, to 2.
1. 2-1. 2-1. 3-2. 3, 5-3. 5-3-2. Ale dawaj.
No to ty też bądź. Łapki.
Możesz być jeszcze.
Jeden płyta. 1, 2.
Jest idealny. 1-0.
Dobrze.
Ja to już szósty obóz z rzędu robię, więc dla mnie to jest spoko, te cyferki. Jedynie czasem się zmieniają, kto bije sierpa, kto bije haka. Pod względem 4-6, ale jak się nagle to zaczyna robić pierwszy raz na życiu na treningu, to twój mózg tak. Teraz robimy obronę po obaleniu, czyli dajemy się obalić, pierwszy kontakt, łokieć, głowa. Zamiana bioder, wstajemy do góry. Jedna osoba pracuje z góry, druga stoi na ziemi i tylko wjeżdża po nogi bez żadnego precedensu. Na wewnątrz jest głowa, to jest prawe, lewe, na zewnątrz jest lewe, prawe. Tak?
Dobrze, że wstałem.
No.
No więc...
Scena dla plus 18. O, witamy się.
No jesteśmy po trzecim treningu. Z racji spraw zawodowych musimy wracać do Warszawy, więc na czwarty trening nie dotrzemy. Ale dotarliśmy do Piły zjeść pyszne jedzonko, żeberka. Podsumuję wszystko ładnie, jak dotrzemy już w domu i opowiem, co uważam, co tam wyniosłem z tego, bo jeszcze zaraz dostanę wykład od Marka Fischera i jestem zadowolony z przebiegu całego obozu. Szkoda tylko, że moje oko jest nie do końca zdrowe, ale dostałem Jakuba prosto w oko. Ale żyję, więc jest w porządku. Najważniejsze, że widzę. Jesteśmy właśnie w restauracji Tatarak w Pile. Polecam bardzo serdecznie, dobre jedzonko, fajny wystrój, fajny klimacik, żeby przyjść, posiedzieć i zjeść. Ja zamówiłem żeberka, Bartek również, zjedliśmy też żurek. No i Jula zjadła policzki wołowe. Kończę jedzonko, a widzimy się już w domku jak podsumowanie.